Ale to pójdźcie! Marek, na głowę, pójdźcie! Ale chodź! To nie jest... to jest... My 50 kilo waży? Odejdź! I co, ucięłem? Proszę bardzo. Nie da się, wszystko się da. A ja teraz odpocznę. Cóż, w Pruszkowskiej drużynie pośpiech najwyraźniej chwilowo wziął górę nad rozsądkiem. Na szczęście nikt nie ucierpiał, więc Januszek przejął palnik i dzielnie kontynuuje demontaż. Januszek, chodź, ten tak położymy, co? Zobacz, coś takiego. Chcę budzić te słupki i tamty i to powoli. Moim zdaniem to się nie położy. Jak chcesz na to? Ja ci mówię, spomnij moje słowa. Hezu, jak ty myślisz? Słuchajcie... Ja to myślę jak to jest zawsze. Może się uda, no. Są dwa uda. Jak się uda? Panietku, nawet jak to się położy, to i tak blachy się nic nie ściągnie, bo tam będzie na górze trzymać. Ja to na jak się nie znam. Ja jestem kierowca. Dobra, to jak nie tak, to zrobimy inaczej. Zostawimy te słupy, a wszystkie po, poprzeczne ma. No wtedy tak. No tak, zgadza się. Te poprzeczne można. Bo no, Oczywiście. Dobra, dawaj palnik, nie będę go słuchał, dawaj, dawaj, nie gadam z dawaj. Marek dzisiaj nie jest skory do dyskusji, za to aż rwie się do palnika. Każdy z tej trójki ma spore doświadczenie w demontażu lekkich konstrukcji. Na dole wam. Zaraz się położ. Co się położy, k***a się położy. Ojciec, <laughs> uważaj. Ojciec uważaj! Uważaj, bo to, to. ma, bo to nie wiadomo jak się zachowa! Weź to. Mówiłem ojciec, ty się nie położy. Ojciec Dawaj pannik trochę ta robota nas chyba przerasta Ale nic się nie będę zrywał. Jarek może tam trochę niebezpiecznie stać Potlenie. tlenie Co syneczką Tlen się skończył No to ładujemy synku i jedziemy na złomowiec. Dobra dawaj No jak mówiliście, że dwie godziny i będzie po robocie uh. Ja pierdzielę